Dzień dobry, witajcie. Ja mam na imię Joanna, jestem właścicielem marki GreenCanoe, czyli blog portalu, magazynu lifestyle'owo-wnętrzarskiego oraz studia produkującego sesje wnętrzarskie, kulinarne i również tego typu aranżacyjne, o których dzisiaj będziemy rozmawiać. Mam również ogromną przyjemność bycia oficjalnym ambasadorem porcelany Maria Paula i funkcję tę noszę z dużą dumą, dlatego że uważam, że jest to jedna z piękniejszych porcelan, którą możemy dostać na rynku polskim i co bardzo ważne, produkowana w Polsce. Trzy z jej kolekcji wykorzystam do zobrazowania dzisiejszego tematu, którym będą serwety i dekoracyjne podanie ich i w ogóle dekorowanie jakby stołu wielkanocnego. O tych kolekcjach za chwileczkę Wam opowiem, a jeszcze może nawiążę najpierw do dekoracji, bo przed każdymi świętami, w momencie, kiedy się bardzo dużo sesji wnętrzarskich właśnie tego typu pojawia w magazynach wnętrzarskich, w internetach, zawsze są te same głosy, że wszystko super, wszystko fajnie, ale gdzie tu stawiać jedzenie? I ja, słuchajcie, zawsze tłumaczę, że sesja fotograficzna rządzi się swoimi prawami, a takie prawdziwe życie i to, co potem się dzieje, tak, i te potrawy właśnie, które mają na stół trafić, no to wymaga już od nas pomysłowości. Ja mam taki schemat działania, który Wam w tej chwili zdradzę, że w naszym domu w momencie, kiedy goście wchodzą i są te pierwsze takie minuty witania się, śmiechów, rozmów, stół jest zastawiony dekoracjami na środku, tak żeby oni wchodząc do domu, widząc ten stół, mieli takie miłe wrażenie. W momencie, kiedy podejmuję decyzję, że zasiadamy już i że potrawy muszą na ten stół zostać wniesione, jednym ruchem ręki zdejmuję je na wcześniej oczyszczoną komodę. Trwa to dosłownie kilka chwil i zyskuję tym samym pusty środek, na który właśnie mogę potrawy postawić. Ale pierwsze wrażenie u gości, wrażenie takiego właśnie pięknego, udekorowanego stołu już pozostaje. Wracamy do tematu serwet. Zacznę może od kolekcji Maria Paula Geometria. To jest, słuchajcie, ta kolekcja, którą wykorzystałam przy ostatniej stylizacji naszej produkcji dla magazynu Weranda. To jest to wydanie, które teraz możecie zobaczyć w kioskach. My zaproponowaliśmy tam właśnie białą, śnieżną Marię Paulę Geometria w połączeniu z jasnymi turkusami. Już wiem, że ta kolekcja bardzo Wam się spodobała i ta sesja, no ogromny poklask u czytelników Werandy zdobyła. Bardzo Wam dziękuję za to uznanie, jest nam naprawdę niezmiernie miło. Maria Paula Geometria jest na tyle przyjazną, plastyczną porcelaną, że możecie ją stosować właściwie w każdym stylu, w każdym anturażu, jaki Wam się tylko wymarzy na stole. Ona świetnie wygląda z bardzo eleganckimi dodatkami porcelanowymi, z takimi dekoracjami. Bardzo fajnie będzie wyglądała z jakimiś takimi naturalistycznymi dodatkami z gliny, z patyczkami albo właśnie z jakimiś ozdobami piernikowymi. To jest właśnie pierniczkowe jajo, które zresztą zawsze dajemy gościom w ramach takiego małego prezenciku. Tutaj pokażę Wam dwie możliwości jakby dekoracyjne serwet. Pierwszą, którą nazywam uszkami zajęczymi. Bardzo łatwo się taką serwetę robi, już Wam pokazuję.
Po długości serwety, po skosie, od trójkąta składamy w coraz, coraz węższy pasek i w momencie, kiedy już jesteśmy na końcówce, na mniej więcej wysokości 3/4 składamy tą serwetkę, tak żeby ona kształtem przypominała nam te uszka zajęcze. Ta druga propozycja, bardziej klasyczna, jest taką jakby zwykle złożoną serwetką z pierścieniem srebrnym, do którego pozwoliłam sobie maleńką porcelanową ozdobę przytwierdzić za pomocą cienkiego drucika. I jeszcze dla mojego gościa dodałam krokusy z naszego ogrodu. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że tutaj mamy roślinki cebulkowe powsadzane w różne naczynia. Ja wykorzystuję do tego niekoniecznie donice. <laughs> W naszym domu zamiast sosów spożywczych właśnie w sosierkach są rośliny cebulowe. Bardzo fajnie to wygląda. Przechodzimy, słuchajcie, do kolekcji Sisi. Kolekcji, która skradła moje serce ostatnio. Jest to przepiękna kolekcja, przepiękna, powtarzam, z cudowną dekoracją w głębokiej szarości, z perłowym wykończeniem. Ona się świetnie komponuje, słuchajcie, z elementami złotymi, z takimi maleńkimi dekoracjami, ale również ze srebrem. Mamy tu dwa rodzaje serwet również. Pierwsza tak złożona bardzo prosto, już Wam pokazuję dosłownie dwoma ruchami, czyli zwykłą kwadratową serwetę składamy do trójkąta, a później z trójkąta raz, dwa do środka i przekładamy w tą stronę. I na to już możemy położyć albo mały talerz, albo bulionówkę, no to, co będziemy używali. Ja unikam, słuchajcie, w momencie, kiedy naprawdę mam takich prawdziwych gości, a nie robię sesję zdjęciową, unikam zbytniego dekorowania talerzy, dlatego że gość w momencie, kiedy on ma za dużo tych wstążeczek, dekoracji, czuje się na tyle skrępowany, że on nie wie, co ma z tym zrobić później. Także myślę, że naprawdę serweta gdzieś obok albo na talerzu, jeden motyw dekoracyjny w zupełności wystarczą. Ta druga propozycja, spójrzcie, to jest bardzo, bardzo strojny pierścień. Ten akurat, nie wiem, gdzieś kojarzy się chyba ze stylem glamour, z kryształami wręcz. Ten pierścień kupicie akurat na pieknowdomu.pl. Bardzo ładnie komponuje się z kolekcją Sisi. To jest w ogóle taka kolekcja bardzo elegancka i z klasą. To jest również bardzo prosto złożona serwetka, spójrzcie. Czyli tym razem kwadrat składamy do prostokąta i później na pół. Przechodzimy do kolekcji Maria Paula Nadine. Kolekcji, którą odkryłam niedawno, a że zakochana jestem w granatach, więc trudno, żebym nie doceniła ten przepiękny odcień. Popatrzcie, to jest bardzo ładny, głęboki granat, bez tych naleciałości fioletowych, które niestety bardzo często w wybarwieniach porcelanowych widać. Ta dekoracja tej kolekcji niby geometryczna, bo gdzieś tam jednak bazuje na kształcie kwadratu, bardzo fajnie komponuje się z motywem kwiatowym. Zobaczcie proszę. Ja specjalnie połączyłam te dwa style, czyli taki geometryczny z kwiecistym, żeby pokazać Wam, że to bardzo fajnie wygląda. Tutaj mamy, zobaczcie, serwetę podaną w formie muchy. Ja właśnie tak panom, którzy u nas w domu są w gościach, podaję serwetę. Robimy ją w ten sposób, że kwadrat składamy do prostokątu Po bokach do następnego prostokątu i na końcu do siebie. Przeciągamy pierścień i mamy przepiękną męską muchę. No ale jeżeli mamy Wielkanoc, no to wiadomo, wśród gości są również dzieciaczki i dla nich mam taką propozycję, ach, serwetek papierowych, bo w końcu dzieciom będzie wygodniej z nich korzystać. To jest zwykła serwetka taka papierowa, którą większość z Was ma w domach i korzystacie z nich. Składamy ją podobnie jak przy Sisi, czyli do prostokątu i później w jak najbardziej ściśnięte paski, do około 2 cm myślę, że są najlepsze. I na jajku nakładamy w momencie właśnie przełożenia tutaj, związujemy wstążeczką. Wystarczy na raz, tak żeby dziecko nie miało problemu później z wyjęciem sobie tej wstążeczki i używania tych serwetek. Mam nadzieję, że nasze propozycje dzisiejsze wydały Wam się na tyle ciekawe i łatwe do zrobienia tak naprawdę, bo tak bardzo starałam się, żeby to nie były jakieś propozycje skomplikowane, że uznacie, że warto je zastosować w swoich domach. Byłoby mi bardzo miło. Mi ze swojej strony nie pozostaje nic innego, jak życzyć Wam wesołych świąt i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!